Siemka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Kinia i dzisiaj sobie będziemy grać w Brawl Starsa, tak, w Brawl Starsa. Napiszcie mi w komentarzu, jaką mam jeszcze postacią zagrać. To jest dopiero pierwszy odcinek. Na razie sobie będę grała B. Idziemy na solo oczywiście.
Let's go explore!
Dobra. Ajajaj. Aj. Dobra, tamta runda była przegrana. Na szczęście nic nie straciłam, więc lecimy z następną rundką. O, widzę, że ktoś z Polski, jako Wikusia. Fajnie.
So many specimens to discover!
O, dużo skrzynek, fajnie. Troszkę się zdobędzie na siłę. <clears throat> O, pomogła mi. Wow, dobra, ja tam jednak nie idę po to. A dobra. Ona tutaj w tych krzakach. No. Dobra. Coś oberwała. Serio?
<clears throat> No. To chociaż tego. Oj. Dobra, mamy star dropa. No, bardzo rzadki to też dobrze nawet. Bardzo lubię Bea. No tak wam. Zagramy sobie teraz. Na kim mam zadanie? Jeszcze mam na Bea zadanie, to jeszcze sobie zagram na niej, tylko że tym razem w duo. Bo tak będzie najlepiej. Przynajmniej tak myślę. Max nagrywam do jakichś, nie wiem do ilu minut, ale myślę, że 5-10. Mogłoby być nawet spoko. Z kim ja gram? A, dobra, spoko nawet. Dobra, widzę, że tutaj Nita jest, fajnie. No oczywiście ja musiałam zginąć. Poczekajcie chwilę. Wznowię, kiedy już będzie, wiecie, ileś tam sekund. Przez ten czas się w sumie nic nie wydarzyło, więc macie szczęście, że was nic nie ominęło. Serio. No! Super, jeszcze to przegramy. Nice. Dobra. Wznowiłam wam od razu w grę, żeby nie było. Burgerek i Jula, Werka, super. Dużo osób z Polski. Halo? Poczekajcie chwilę, bo coś mi się zepsuło. Dobra, żyję jeszcze. Jeszcze spokojnie. Widzę, że dalej mój przyjaciel żyje. Chociaż nie wiem, czy żyje. A nie, dobra, <laughs> jednak nie żył. Ale oberwała ta Nita. No nie. Dobra, gramy na solo, bo ja nie wytrzymam już. Dobra.
Let's see what's buzzing.
No nie, nawet nie wiedziałam, że on tu jest. Tu chyba nikogo nie ma, oprócz tej Nity. Dobra, bardzo dużo skrzynek widzę. Fajnie się tam dużo dzieje, aż sobie ściszę.
Fajnie. Więcej się bije. Myślałam, że ta Nita tutaj przyjdzie i trochę rozwali, ale jednak nie. <clears throat> Dobra, 7 to też nie najgorszy wynik. Hehe. O, fajnie, wygrana. Aha. Dobra, zobaczymy, co za to dostaniemy. No, jest spoko. A co będę tutaj mieć? O, Star Dropa. Uwaga. Okej. Okej. Epicki, spoko, może być. Monety, myślałam, że coś lepszego wypadnie. Z moich znajomych gra mój kolega. <clears throat> A, no i tak, jeśli chcecie mnie dodać, to jest mój nick. Nazywam się po prostu Kiniacy, możecie mnie wyszukać. Albo macie, czekajcie, o, albo macie tutaj kod mój, który możecie się ze mną połączyć, albo mnie po prostu dodać. Więc no, też mam mało przyjaciół, więc mi się dużo zmieści w sumie. Mój brat sobie sporo wbił. Może teraz zmienimy postać, czekajcie. Dobra, wracamy. Zmieniam sobie na Colt, bo mam na niego bardzo dużo zadań, jak widzicie. O, dużo skrzynek, okej. Widzę, że bardzo fajnie się tu gra. Chyba jednak wolę normalny, jakby tego nie mówiąc. Ja nie mam tutaj nawet skrzynki. No i co ja zrobię? No i fajnie. Dobra, to ja to zginę na samym początku. Tu nie ma szans na przeżycie. Z czego co widzę, to też bardzo mi się źle gra Coltem. Jednak on jest dobry, ale z drugiej strony wiecie. Nie wiem, co się właśnie stało tam w pokoju, ale okej. El Primo, no dobra.
Nasz El Primo sobie da radę, bo chyba wątpię w to. Serio. Nie wiedziałam, że aż tak słabo będę Coltem grać. Bardzo. No jest nawet spoko. A ten gościu się nie rusza? Dobra, rusza się jednak coś. Myślałam, że się nie poruszy. No. Idź sobie. Dobra. W międzyczasie sobie poczekamy na mojego drużynę. O, mogłam użyć power-upa. O, dobra, rozwalił ich przynajmniej. Zobaczymy, czy... Nie, uciekaj, co ty robisz? No to zginie już. Dobra, stwierdziłam, że sobie zagram jednak kimś innym. I ja sobie zagram tą postacią właśnie. Z tego co widzę, to nie był najlepszy wybór, ale okej. Fajnie. O, fajnie. Nawet nie wiedziałam. Nice. No nie. <laughs> Dobra, przynajmniej to wygraliśmy. Ja bym teraz miała star dropa, więc wam pokażę oczywiście. Uwaga. Ach, rzadki. No dobrze, może być. Dobra, jeszcze tak jakieś maksymalnie dwie rundki, takie krótkie. Albo pięć. Super. Widzę, że no, tak nie za bardzo. Ui. Ło. Dobrze są. Z tego co widzę, to nie. Jednak fajnie, nie fajnie bardzo.
Dobra, żyję. Dobra. A z czego co widzę, to i tak to przegramy. No właśnie. Stwierdziłam, że sobie zagramy Coletę.
I see you!
Bo nawet fajny, wysoki atak i bardzo mi się lubiło się nią grać. I to ostatnio bardzo.
I just want to be friends. I just want your autograph.
No on też jest w sumie dobry. Dobra. Jest. Jedna runda wygrana. <clears throat> No, fajnie. Spoko. Dobra. No to myślę, że jeszcze pojawi się odcinek z Brawla na przykład jutro. Albo z moją